A więc siemka, witałem Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w Krzekotowie na stanowisku numer 1. Ja sobie teraz przygotuję miks zanętowy. Dam tutaj kukurydzę z puszki, to jest prawie cała puszka. Opakowanie już gotowej kukurydzy gotowanej o smaku wanilii. Kilka kulek bananowych. Kilka kulek morwa, dwie garstki mojej produkcji. I kilka kulek ananas. I taki miks. Tak się prezentuje mój zestaw. Dwa ziarenka kukurydzy, jedno ziarenko pływające. Ciężarek na bezpiecznym klipsie. To jest chyba 80 gram. I to pójdzie pod trzcinę. Więc ja już mam trzy zestawy wywiezione. Tutaj są dwa moje, dwa Stasia i jedna moja wędeczka z mega metodą. Tak na otwartą wodę rzucona. A Stasia trzecia wędka tam jest ze Stasiem. Tutaj w zatokę.
Jeszcze dopiero będziemy wywoził. Prawie wszystko gotowe. Trzy wędki w wodzie.
Stój, cicho. 3, 2, 1. Zestawy zarzucone, wywiezione już, wędki rozłożone. Wszystko mamy już gotowe do łowienia. Ja mam jeden zestaw na mega metodę, tam jest kulka słodka pomarańcza. Drugi zestaw to jest na kukurydzę, pod trzcinkę tam na końcu zatoki. Mega metoda też na końcu zatoki, mniej więcej pod trzcinkę. I trzeci zestaw to jest morwa i ananas w sam środek zatoki, pod drugim brzegiem tam. No i zobaczymy, może coś wpadnie. Mam taką nadzieję. Kuba może opowie o swoich zestawach, czy już opowiadałeś?
Ja mam lewą wędkę tam najbardziej. W sumie to jest taki szczyt zatoki. Tam dałem kulkę 18 morwa lekko uciętą i popka ananasa 15 połówkę, taki bałwanek. Nęcony kukurydzą o smaku wanilii, tam miksem jakichś kulek. A kolejny zestaw dałem na kukurydzę jedno ziarno pływające i jedno zwykłe. I nęciłem głównie kukurydzą. I tam dałem na brzeg zatoki pod trzcinę. Trzeci zestaw to mega metoda. Na włosie tam kulka morwa jest. W zanęcie chyba to jest zanęta wanilia Scopex z dodatkiem kukurydzy.
Waniliowa.
I rzuciłem na otwartą wodę, tą wędkę będę tak co półtora godziny, 2 godziny przerzucał.
Trzeba szukać ryby.
Tak. Dwie wędki liczymy na nęcenie, a po jednej na mega metodzie szukamy. Chyba że będą efekty wcześniej niż półtora godziny, to będę musiał rzucić później, szybciej.
No, odjazd będzie za chwilę.
Teraz przerzucam swoją mega metodę. Założyłem przypon Roni League na akcesoriach Undercarpia i malutki popek 12 mm o smaku ananasa.
Kurde, szkoda.
Było jakieś tam delikatne branie u Stasia. Prawdopodobnie jakiś leszczyk się dobierał do mega metody.
Tak, chodził tak góra dół delikatnie.
I dosłownie zakończyłem nagrywanie tego, co przed chwilą mówiłem. I mówiłem do Stasia, że mógł nie nacinać, tylko poczekasz, aż coś bardziej odjedzie.
Trzy wędki poza wodą.
I ładna rola od razu. Karp jest, nie?
Tak. Dobra, idź po wodery.
Już chwila. Tylko włączę ten.
Ja nie będę tam wchodził.
Tak. O, widzę coś. Amur chyba.
Amur?
Amur.
O kurde.
Ale jest taki 5 kilo.
Odpięty.
No to trzeba wejść, pofatygować.
Za pierwszym razem go nie podbierzesz raczej. Chociaż? Podnieś podbierak wysoko, bo on wyskoczy.
Bo się, tu na tym teraz ogarnąłem, że stoję na tej skarpie.
Dobra, jest rybka. Wreszcie. Ale jak pojechał? O, wiedziałem, że to będzie. Uważaj, bo podbierak uwalnia.
Jak to się robi?
Już?
No.
Taki amurek. Amurek, duży amur. Podejrzewam, że w granicach życiówki amura.
Ostałem 10 kilo.
Ja też obstałem tak 10,5, może 9,5.
Popsikałeś go?
Tak, tak. Powalczył, a jaką rolę zrobił?
Jest. Tak.
Trzy wędki mam poza wodą. Jedną właśnie chciałem przewozić, na drugiej było takie branie leszczowe, ale tam było pusto. I tutaj taki amur, taka rolada.
Gdzie masz wiaderko?
Wiaderko tutaj.
Jeszcze go poleję.
Dobra, starczy, starczy. Zaraz ważymy.
Ja może zważę. Jeszcze podniosę.
Taka jest trochę mokra.
Reset, tak?
No. Ale w moją stronę waga.
No tak.
Podnoś.
O kurde. A nie, nie jest taki. Ile?
9200.
Trochę mniejszy.
800 gram do życiówki.
Ale bez maty 9200?
No, bez worka.
Oj, tak.
9600.
Teraz zrobimy jeszcze jakieś tutaj zdjęcia pod trzciną. Tutaj ładne miejsce jest w miarę.
Podbierak mam.
Aha, myślałem, że poleciał. Mi się wody złamały trochę. Ej, tu się wir się robi tutaj.
Ale... Ej, a worek? Jest podbierak. Robisz?
Mhm.
Na swoich wędkach branie. Nie, czekaj, przejdę dalej.
I dosłownie jakieś, nie wiem, 10 minut od wywiezienia po tamtym amurze
Coś takiego.
jest u Stasia takie delikatne, dosyć niezbyt jakiś odjazd, ale jakieś branie było.
Kurde, myślałem, że się spięło.
Co to?
Amur albo jesiotr.
I jest jakaś ryba.
Jesiotr.
Jest to? Amur, nie amur.
To słońce świeci.
7700. Bez worka.
A to inny.
Słaba ósemka. A tamten miał 9?
Tamten 9200.
Aha.
Się odpadło.
Coś odpadło.
Ile?
Aj. 11 200. Ile tam to mam?
Mój miał 11. Twój ma 10 800.
400 gram to waży?
Tak.
Nie wiem.
Widzisz?
Waga się zepsuła.
Nie ma.
Czekaj.
Nie ma życiówki.
Jak jest hold, co to znaczy?
Hol.
Było to przez chwilę hold i 0,56 się zatrzymał.
Może jakieś inne te. A teraz masz kilogramy.
Ale było kilogram właśnie też.
Tak? No to nie wiem. Ile jest?
No 11 205 250.
Łowić to trzeba umieć.
Dobra, jest życiówka.
Dobra.
Kaszek wyszedł zdjęcia. Jest taki amur. Ile może mieć? 11?
1, 12 może mieć.
Na Stasia wędkę też na ten sam zestaw co poprzednie dwa. Jakieś 2 godziny po tamtych. Bardzo delikatne branie. Kurde. Tak. Nagrywasz?
Tak, tak. A okulary nie zdejmiesz?
Czekaj. Po co?
Nie?
A na łeb trochę. Może ten sam. Jest taki amur. Piękna ryba.
Sesja zdjęciowa i do wody. Szybciutko. No.
O!
Dobra, możesz wypuszczać, nagrywam.
Ale mi w zęba walnął.
Weź go na tlen trochę.
Ale mi przywalił.
Tylko za ogon ciągnij, za pysk nie. Tylko za ogon.
No czekaj, nie.
Ale torpeda.
Już jedziemy do domu, jest godzina 19. Ten amur, co jak złowiłem, to był na Stasia wędkę na ten sam zestaw, co te dwa poprzednie. Tylko Stasiu na chwilę poszedł się przejść i wtedy było branie i zaciąłem już. Nie oddawałem wędki Stasiowi.
No już przyszedłem, to był amur przy brzegu.
Tak, no już był przy brzegu. No jest to moja życiówka, amura i ogólnie największa moja ryba.
Na szczęście do mojej życiówki amura 200 gram zabrakło, więc
Tak. No i bardzo fajnie było, życiówka pobita to najważniejsze. Karpia nie było, no ale następnym razem się, mamy nadzieję, uda. No jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. I też pamiętajcie, że na 500 subskrypcji robimy konkurs i będą dosyć ciekawe nagrody, więc zostawcie też dzwoneczek, żeby nie przegapić tego konkursu. I widzimy się niedługo. Cześć.